Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj w Karpaczu. Yy, będziemy degustować dzisiaj dania na specjalnej kolacji degustacyjnej. Yy, mam nadzieję, że będzie smacznie. Gościmy dzisiaj w Tarasach Wang w Karpaczu. Zapraszam Was serdecznie na relację, a na razie idziemy na spacer. No i ja już zjadłam, niestety nie powiedziałam Wam w trakcie, bo tutaj się dzieją różne rzeczy. Winiarze opowiadają o winach, pan prowadzący opowiada o jedzeniu. Generalnie dużo się dzieje, więc zjadłam. Było to bardzo dobre. Była to, był to amuse-bouche, czyli taki rodzaj przed start, startera, takiego możemy powiedzieć. Mały starterek na początek, wcale nie był mały. Była to bułeczka z pâté z jelenia. Do tego była polędwica dojrzewająca z jelenia. Bardzo smaczna przystawka. Przepraszam, jak nie będzie słychać, ale tu ciągle ktoś coś mówi, więc jest, są trudne warunki do nagrywania. Było to bardzo smaczne, o czym może świadczyć, o, o czym mogą świadczyć nasze puste talerzyki, które wam zaraz pokażę. No zobaczymy, co będzie dalej. Kuchnia typowo myśliwska, z lasów. Do tego mieliśmy bułeczki z masełkiem grzybowym. Ja nie jadłam, ale tutaj opinia była, że są średnie. Natomiast no, ten amuse-bouche był bardzo smaczny. Zobaczymy, co dalej nas czeka. Mamy pierwszą przystawkę. Jest to raviolo z farszem z dzika, z taką specjalną konfiturą z cebulki yy, oraz yy, w środku ma być śmietanka wędzona i, i to chyba wszystko. Będziemy więc próbować. Oliwa szczypiorkowa miała być, ale chyba wsiąkła. O, jest pod spodem, bo się zielone roz, rozwinęło. Mm. Bardzo dobrze doprawione. Mm. Świetna cebula. Bardzo fajnie tutaj robi robotę. No ogólnie bardzo, bardzo, bardzo dobre dania. Jemy.
Mamy przystawkę, to jest łosoś gravlax, przepraszam, pstrąg gravlax potokowy, podany na ptysiu. Do tego jest jakiś mus, nie wiem, czy to jest śmietanka? Może się tutaj dopytam. Jakiś serek?
No jakiś ser, tak.
No to z jakimś serkiem. Widzę, że ikra jest. A te takie yy, kawałeczki.
Y, Cytrynowe coś.
Coś cytrynowego, okej. Taka przystaweczka. Ja już po przystawce rybnej. Yy, danie wzbudziło w naszej rodzinie trochę kontrowersji. Yy, Paweł był bardzo na tak. Bardzo mu smakowała ta propozycja. Yy, był to ptyś wypełniony bardzo dużą ilością kremowego serka z dodatkiem yy, właśnie gravlaxa z pstrąga. Yy, I jak dla mnie to było troszeczkę za ciężkie, troszeczkę za słodkie. Przebijała się tam nuta, co prawda, ostrości, słoności, chrzan, ale jak dla mnie było to troszeczkę za duże i za mdłe. Natomiast, no mówię, no zdania mamy podzielone. Yy, jak dla mnie na razie ravioli były chyba najlepsze. Zobaczymy, jak tam dalej sytuacja się rozwinie. Czekamy na kolejne dania. Mamy trzecią, ostatnią przystawkę. Jest to bulion z bażanta, z pierożkami z bażanta. Nie wiem, co tam jeszcze jest.
Pusta.
A, kapusta kiszona. Ten bulion był wiele godzin gotowany, odparowany. Bardzo smakuje anyżem, bo już spróbowałam. No i to chyba tyle. Zaraz zobaczę, jak te pierożki. Pierożki jak pierożki, ale ta kapusta robi robotę w tym jedzeniu. Bardzo smaczne i bardzo kompletne danie, ale po raz kolejny na tej kolacji się okazuje, że trzeba jeść wszystko razem, żeby te wszystkie smaki się połączyły. No i powiem Wam jeszcze coś po zjedzeniu tej zupy. Powiem Wam, że im dłużej ta zupa się moczyła razem z tą kapustą, tym bardziej przypominała może taką góralską kwaśnicę. Ale ogólnie ten smak bardzo zyskiwał, ta zupa zyskiwała dzięki tej właśnie kapuście i temu mieszaniu się tych smaków. Do zupy, bo w ogóle tutaj do każdego dania, do, y, można sobie dobrać jak gdyby winko y, pasujące do każdej potrawy. No ja akurat zjadłam sobie Rieslinga do tej zupy, był dedykowane, to jest takie chyba jedyne wino, które ja w ogóle piję i, i lubię. Więc yy, no mi smakowało, bo po prostu to jest mój ulubiony gatunek. Yy, ale to też jest fajna propozycja, żeby sobie popróbować różnego rodzaju dań z alkoholami, jeżeli ktoś lubi. No taka inna kultura picia wina niż w ogóle picia alkoholu. Taka trochę z zachodu yy, przyszła, niż to, co czasami w Polsce możemy obserwować.
No danie na pewno bardzo smaczne. Jeszcze bym zjadła więcej, gdyby było. No ale niestety się skończyło. Witajcie znowu. Jesteśmy przy pierwszym daniu głównym. Coś, co jest takim kultową rzeczą w brytyjskiej kuchni, a więc polędwica Wellington. Z tym, że jest to polędwica z jelenia. Do tego są grzyby, do tego jest sos demi-glace bardzo długo gotowany, do tego mamy puree selerowe i jeszcze gratin z ziemniaków, więc takie dość duże danie. Zanim spróbuję, to tutaj mam takiego jednego konesera Wellingtona, którego zapytam o zdanie. Mati?
Mięso takie stekowe, do pogryzienia trochę. Mm, Samo połączenie smaków bardzo mi pasuje. Więc ogólnie dobre, no ale trzeba się liczyć z tym, że mięso trzeba będzie trochę żuć. Nie jest to taka konsystencja szarpana, tylko taki kawał mięsa.
No to ja zaraz zobaczę i wam zaraz powiem, co ja o tym myślę. Jak twarde, to do kitu. Była chwila przerwy na przetrawienie. Jesteśmy nadal na tym samym menu i jemy kolejne danie główne. Tym razem jest no, takie danie bœuf bourguignon, ale zamiast y, wołowiny mamy dzika. Do tego jest placek ziemniaczany oraz kiszony ogórek, czyli no tak jak powinno być w takim daniu. Wiecie co, ja już po prostu lekko wysiadam z tym jedzeniem. Nie wiem, kiedy ja ostatnio zjadłam tyle. Chyba we Włoszech, ale potem miałam lekkie problemy zdrowotne. W związku z tym ja tylko spróbuję chyba. Zaraz zobaczymy. Placek bardzo chrupiący. Mm. Fajny, intensywny sos. Z czymś, co ja lubię. Z moją ulubioną przyprawą. Kto zgadnie, pisze w komentarzach. Taka azjatycka, a właściwie arabska. Bardzo taka aromatyczna. Ojej, jakie to dobre. Bardzo smaczne. Kolejne główne danie, ostatnie. A mianowicie yy, coś sarny.
Udziec.
A, udziec sarny. Yy, do tego mamy demi-glace z orzechami laskowymi. Do tego mamy puree z topinamburu. Bardzo dobry demi-glace. Coś twardego. A,
Bażant.
to jest, a, y, widzicie, to jest szałwia, która, przepraszam, szałwia, która udaje grzyba, albo grzyb, który udaje szałwię, coś tam, coś w tym stylu. A to jest kiełbaska z bażanta, która niby jest patelnią. Zobaczymy.
Mm. Smażone, takie a la krokiet. Zobaczymy teraz mięso. Mięsko jest subi. Owinięty boczek. O, bardzo dobre. Deser numer jeden, moi drodzy. Podobno człowiek ma żołądek osobny na deser. To się chyba nie sprawdza. Jak ja to zaraz zjem, to ja chyba wybuchnę tutaj, eksploduję tym jedzeniem. Ale generalnie to yy, zobaczymy. Creme brulee z białą czekoladą, ciasteczko cygaretkowe z marmoladą z rokitnika, a ciasteczko jest czer- z czerwonym pieprzem oraz rozmarynem. W środku mamy creme brulee. O! Skorupka była. Może nie słyszeliście, ale była. Deser numer dwa. Lody z rokitnika na jadalnej ziemi czekoladowej. Beza. Krem. Prawdopodobnie z jakimś zielskiem. Tu chyba był rozmaryn, ale jakoś...
Sosna.
A przepraszam, sosna. Nie czuć tej sosny. Chyba słodkie. Ogólnie uważam, że już mi żołądek chyba wrócił do normy i będę to jadła. Witajcie. My już wracamy. Kolejny dzień po nocce. Kolacja była przednia. Aczkolwiek jak dla mnie trochę za duże porcje i trochę za dużo dań. W związku z tym nie byłam w stanie wszystkiego zjeść. Niektóre rzeczy tylko spróbowałam, bo po prostu <laughs> było za dużo tego jedzenia. Ale ogólnie wydarzenie na plus. Cieszę, cieszę się bardzo, że tu byliśmy, yy, że mogliśmy spróbować tych wszystkich darów lasów, Karko- z lasów Karkonoszy. Polecam Wam serdecznie takie tematyczne kolacje, jeżeli będziecie mieli możliwość yy, uczestniczenia w czymś takim. Yy, no i to tyle na, z dzisiejszego filmiku. I do zobaczenia w następnym.